Ale ja mam tego dość, rozumiesz? Czekam na odpowiedź, czekam.
Tak, dobrze, więc dobrze, podjąłem decyzję. Nie będzie rozwodu.
Nie?
Nie, nie.
Nie! Nie! A dlaczego nie?
Bo cię kocham.
<laughs> Nie, on mnie kocha.
Tak.
<laughs> Ja się chyba posikam ze szczęścia.
Kochanie. Posłuchaj, no.
Ja już sikam.
Ale poczekaj, no uspokój się, no, czasami w małżeństwie tak jest, że któraś ze stron ma wątpliwości.
Moja nie ma żadnych wątpliwości, moja ma pewność.
Ale kochanie, no proszę.
Nie sypiamy ze sobą od ponad roku, uważa, że to jest normalne.
O tam nie sypiamy, nie sypiamy, no. Według takiego Lwa Starowicza, to przecież to jest wybitny seksuolog, prawda?
To prawda.
No widzisz, no że według niego to ten szał erotyczny trwa zazwyczaj przez pierwszych kilkanaście miesięcy, a potem to są takie wzajemne uprzejmości, no.
O, uprzejmości. Uprzejmości. Filip, staliśmy się dla siebie obcy.
O, zaraz, obcy, obcy.
No.
Jesteśmy szanowanym małżeństwem, mówi się o nas w mediach, czego chcesz więcej?
Popatrz na nas teraz, co? A przypomnij sobie, jacy byliśmy na początku. Okej, może nie mieliśmy za dużo kasy, ale nasz związek był dla nas najważniejszy i kochaliśmy się, rozumiesz?
No, tak, tak. Właśnie, właśnie.
Naprawdę się kochaliśmy.
Tak, właśnie tak. I dlatego nie chcę rozwodu, bo cię kocham.
Stop!
Dziękujemy.